W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Jastrzębia Zdroju. Idę szukać starego dworca kolejowego w Jastrzębiu Górnym. Zapraszam Was na te poszukiwania. No to ruszamy. No, coś mi się tu już pokazuje. Jakiś budynek. Także tak wygląda stary budynek dworca kolejowego. No, u góry szyby powybijane. Tutaj na dole są okna zabite dechami. Przejdźmy dalej. To była kiedyś droga dojazdowa do dworca. Nie wiem, czy tu uda mi się namierzyć gdzieś jeszcze jakieś tory kolejowe. No, nic tutaj nie widzę. Także nie wiem, czy jest sens dalej iść. Odwróciłem się i pokazuję Wam ten budynek od frontu. Nad drzwiami tutaj mamy jeszcze pozostałości napisu. Podejdę bliżej. Akurat słońce tak świeci prosto w obiektyw. Jastrzębie Górne.
No tutaj trzeba uważać, bo była kiedyś kratka. No i ta kratka została wyrwana. Także żeby nie wpaść. Nie wiem, czy tutaj się uda to otworzyć. No nie mam pojęcia. Takie jakieś ciekawe zamknięcie tutaj jest, ale kombinuję. Chyba, chyba mi się nie uda tego otworzyć. No szkoda. Chociaż zresztą <laughs> szkoda, szkoda. Tam za drzwiami jest mur z pustaków, także i tak bym nic nie zobaczył. No to tylko sobie tak popatrzymy tutaj z zewnątrz na ten budynek. Tutaj musiały się przesuwać jakieś drzwi, bo jest taka szyna. No powiem wam, że tutaj to zamykanie no robi wrażenie, ciekawe jest. Więc tutaj był jakiś podjazd. Można było tutaj wjechać czymś. No, spróbuję to jakoś obejść. No tak to tutaj wygląda z tej strony. Rynny zostały już zdemontowane. Są tu jakieś schody? Są. No tak to tutaj wygląda. I tutaj jest Jastrzębie Zdrój Górne. Z tej strony napis się zachował bardziej wyraźny. No szkoda, że taki ładny budynek, który kiedyś tutaj przyjmował turystów, niszczeje. No, trzeba tu patrzeć pod nogi, żeby tu gdzieś nie wpaść, bo poodkrywane są studzienki. Tutaj kraty zostały też już zdemontowane. Tutaj spróbuję włożyć rękę między kraty i pokazać wam, jak wygląda wnętrze.
Także ktoś tu musiał się dostawać chyba przez te piwnice do wnętrza. No ten napis to tutaj był chyba wielokrotnie poprawiany. Przejdę tutaj dalej. No tu jest kolejne okno, ale no zabite dechami, jak to się mówi. Może tak zrobię, pokażę wam z dalszej perspektywy ten budynek. Tutaj jest jakiś kanał, także podejrzewam, że tutaj były tory. Tu musiały być tory kolejowe. No i tutaj stacja. A tutaj był peron po lewej stronie. Tu jeszcze został słup. Nie został jeszcze zdemontowany. No, tu jest wejście. O, także tak to wam pokażę. O, tu jeszcze kawałek przejdę tym nasypem, który został po torach kolejowych, żeby wam to pokazać. Trzeba patrzeć pod nogi, bo czasami trafiają się jakieś miny poślizgowe. No i można w nie wdepnąć. No to wracam. No także ciekawe miejsce. Znowu zwiedzone przez kanał Kręte Ścieżki. Opa. A tędy przejdę.
No moi drodzy, krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejne filmy krętymi ścieżkami. Do zobaczenia. Pozdrawiam Was. No i wracam już do głównej drogi. Piękna tutaj droga z kostki granitowej. Kiedyś nią dojeżdżano do stacji kolejowej. No a ja nią już dochodzę do drogi, idę do autka. No, pozdrawiam Was serdecznie.